Zainspirowana obecnością w tym miejscu świętego Jana Pawła drugiego rozwija się piękna tradycja corocznego pielgrzymowania rodzin i małżonków do ogrodu Pani Sądeckiej, świętej Kingi, i gromadzenia się wokół ołtarza, przy którym w dniu szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku święty Jan Paweł drugi kanonizował Matkę Kingę, a także wypowiedział ważne przesłanie o powołaniu i roli rodziny chrześcijańskiej. Co roku w tym miejscu przeżywamy diecezjalne święto rodziny. Wyczuwamy dziś duchowo zarówno strumień świętości, który wypływa z ofiary Jezusa Chrystusa, składanej na tym ołtarzu, jak również jesteśmy opromienieni świętością życia świętej Kingi i świętego Jana Pawła drugiego, którego żywy obraz przed dwudziestu pięciu laty pozostaje na trwałe wyryty w naszej pamięci i w naszych sercach. Pamiętamy to wydarzenie, my starsi także deszcz okrasił początek tej uroczystości. Dziś święty Jan Paweł drugi jest z nami obecny w inny sposób. Wstawia się za nami u Boga, aby, cytując słowa z jego homilii, nie zgasło w sercach polskich rodzin światło świętości Chrystusa i by blask tego światła kształtował przyszłe pokolenia świętych na chwałę imienia Bożego. Gromadzimy się jako diecezjalna wspólnota tu przy ołtarzu papieskim, a także w naszych wspólnotach parafialnych, by modlić się za wszystkie małżeństwa i rodziny, prosząc dla nich o otwartość na łaski i różne przejawy życia małżeńskiego wypływające z sakramentu małżeństwa oraz wytrwałość w kroczeniu drogą powołania małżeńskiego i życia rodzinnego. Nasza dzisiejsza modlitwa i świętowanie mają dodatkowy wymiar jubileuszowej radości oraz dziękczynienia za dar kanonizacji Matki Kingi, a także za dar osoby i nauczania świętego Jana Pawła Wielkiego. Pragnę z wielką radością pozdrowić i powitać wszystkich przybyłych do Starego Sącza pod ołtarz papieski. Naszej modlitwie przewodniczy ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz, którego serdecznie witamy i dziękujemy za przybycie do Starego Sącza.
Przed dwudziestu pięciu laty ksiądz kardynał był tutaj obecny razem ze świętym Janem Pawłem drugim, dlatego tym bardziej cenimy sobie i cieszymy się z tego, że ksiądz kardynał przyjął zaproszenie do świętowania razem z nami tego ważnego dla naszej diecezji jubileuszu.